<clears throat> Witamy tutaj, jesteśmy właśnie na ławce.
Siemanko.
To jest Przemek.
Tak, jestem Przemek.
Jestem Przemek. Znaczy on jest Przemek.
Jestem Przemek kolegą Basi.
Jestem Basia, tak.
I czekamy na autobus, bo mamy zaraz wycieczkę.
Do Kuźni jedziemy.
Na ognisko.
Na ognisko właśnie.
Będzie impreza w lesie.
No i mamy głośniki w ogóle, takie duże.
No nie przy sobie to nie pokażemy.
No. Ale zobaczycie, ja tam zobaczycie.
Zobaczycie. No może nie zobaczycie Basi na parkiecie, bo aparat wyłączymy, żeby tam większość osób chciała zatańczyć.
Mhm.
O ile ktokolwiek będzie tańczył.
Ja będę tańczyć.
Ja też będę tańczył.
No.
Wuju powiedział, że będzie tańczył.
No, wuju będzie tańczył.
<laughs> Już chcę to zobaczyć.
No. I będziemy tańczyć.
Przyjedzie Maćko z muzyką.
No, on wsiądzie na <laughs> kościerze.
W ogóle Basia, opowiedz, co dziś jadłaś na śniadanie?
I właśnie dzisiaj nic nie... Znaczy banana jadłam, nie? Czy banana jadłam, nie?
Czy banana jadła mnie?
Bo ja mam dzisiaj...
Banana na śniadanie?
No, bo ja muszę brać y, leki, nie? Bo ja zapomniałem tego. No i muszę brać leki i musiałam banana zjeść, żeby wziąć leki, nie?
No no tak, cokolwiek, żeby na trze nie brać.
Bo miałam takie pryskanie do, do nosa pryskałam tym. Ten przypał.
Ale tak, tak o?
No?
No to też to mam.
Nie, że do jednej dziurki, nie? Tak psk. I do drugiej.
No to też to mam do jednej i do drugiej. Ja mam to samo do nosa w domu.
No. No i fajnie, lepiej się czuję w ogóle.
No to dobrze.
A tu jest zakaz parkowania, drodzy ludzie.
Pokaż, nagraj to.
No nie, bo się boję.
No nagraj to.
No.
<laughs> Super. Tak,
No trochę tak. No i czekam właśnie na autobus, nie?
trochę tak na przypale.
Dobra, następna część w autobusie. Żegnamy. Pa.
Yo. Jedziemy autobusem, pokaż.
No właśnie.
Czemu tak do góry nogami?
Jedziemy na wycieczkę.
Hej dziewczyny.
Hej.
Jedziemy na ognisko, mamy kiełbaski.
Przed...
Ja też.
Mamy kiełbaski, talerzyki, ketchup, bułeczki. Będzie super.
Picie?
Będzie super.
No i kole i mambę mam.
Jak myślicie, dziewczyny?
Wszystkie mają mambę.
Tak o, weź nagrywaj tak o.
O.
No tak o.
Jak myślicie, dziewczyny? Będzie muzyka? Da radę coś pokminić?
No, coś tam dalej.
Będzie. Mamy głośniki.
Ja do Hanki zadzwonię.
Będzie dobrze.
No, fajnie.
Która będzie tańczyć?
Ja.
Ja.
Ej, Baśka, masz loczkę?
Rozkręcimy parkiet, wuju też ma tańczyć.
Mam loczkę. No to, to Basia zadzwoni. Nagrywamy, nagrywamy filmie.
Nagrywamy vloga.
Wycieczkę.
No, na koniec trzeciej klasy, pamiątka.
Niech się pani przywita.
To jest nasza pani wychowawczyni.
No, to jest nasza pani, pani Agnieszka Rutkowska.
Najlepsza wychowawczyni.
Najlepsza, kochamy ją bardzo. No.
To są najlepsze dziewczyny z tej klasy.
No. Właśnie idziemy, wyjeżdżamy z brzegu. No.
Tak, jesteśmy koło deski, koło szkoły.
Nie, nie. I ten, potem jak ten, jak będziemy już w brzegu siądziemy, to też będziemy nagrywać, nie?
Tak, bo będziemy iść długą drogą lasem. Chyba już nie nazbieramy grzybów niestety. Tak, bo już tam byliśmy kiedyś.
Pierwszy dzień wiosny dzisiaj w ogóle jest.
Jest pierwszy dzień wiosny, jest dwadzieścia jeden w pierwszym stopniu.
A wiecie, że mi dziś...
dwudziestego pierwszego jest dwadzieścia jeden stopni.
Dziewczyny, wiecie, że mi dzisiaj wypadł szczęśliwy numerek?
Co?
Dzisiaj dwudziestego pierwszego mam szczęśliwy numerek.
No to też masz szczęście, co nie?
No, dobra.
Dobra, koniec.
Kończymy, nagramy coś w kuźniach.
No, Dwa za chwilę.
Zaraz jeszcze jak wyjedziemy z brzegu, też coś nagramy.
Jeszcze ją... No, papa.
Tu jest więzienie w brzegu, bardzo groźne. Byliśmy tutaj również na wycieczce, ponieważ nasza szkoła ma bardzo wielki wachlarz.
Wachlarz, wachlarz.
No jak to się mówi? No tego. No. No jak to się mówi? Pomóżcie mi.
Oddziałów mundurowych.
Od, y, nie.
Cicho, no bo...
Wiele możliwości.
Oddziałów, wiele możliwości i no i opcji do wymyślenia nam wycieczek.
No.
Dobra, to właśnie to było.
Do pokazania nam pracy w mundurach.
Kurwa, nie widać. Musisz ty trzymać jakoś tak, o, żeby ten było. Czaisz? Musisz trzymać tu
Ej, ale znasz to? To są takie...
Ej, tu Hanka będzie. No dawaj tam, to nie polubicie.
Dobra, to nie wyjdzie teraz.
No nie wyjdzie, to musi być. Nagrywaj się. No właśnie czekamy na Maćka Staronia.
Właśnie.
No.
Spóźnia się, mam nadzieję, że przyniósł muzykę. Bo miał przynieść.
O, biegnie, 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 biegnie. Słuchaj. On ma piosenki, on ma piosenki. Biegnie, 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 biegnie. O, nagrywaj go. Przybieg, przybieg.
Wejście,
Maciek!
Wielkie wejście.
Ej!
Maćko, przywitaj się.
Staroń! Staroń! Weźmy zobaczyć się grę.
Maćko, chodź tu! E! Dawaj tu!
Wow! Oh, wow!
Chyba nie chce z nami siedzieć.
Matko, chodź tu! You know you love me, I know you can. Show me. On idzie, patrzcie. Ej, ty masz piosenki.
Jo, Maćko, wziąłeś muzykę?
Ej, ty masz piosenki, nie? Ej, masz makarenę? Włącz, włącz teraz. Hanka tutaj chyba mieszka. Hanka tutaj, po...
No, dopiero będzie.
No tu.
Bo wziął.
Przyjechaliśmy po Hankę właśnie.
Idzie Hanka. Ostatni już uczestnik wycieczki.
Pomachaj, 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 Hanka.
A, jeszcze Rudko, pomachaj do kamery.
Dobrze. Makarena, makarena, baila, baila, ela, ela. Makarena, makarena.
Nawet mamy łysego z Brazzers w autobusie, siedzi tam przed nami.
Że ja zawsze jestem, jak ona nie potrzebuje i tak dalej, że teraz to nie chce mi się iść na jej, że była umówiona wycieczka i niechęć, a ona jeszcze chciała zamiast nam powiedzieć,
No wyszłam na kolejny razem. No jesteśmy właśnie w Żytach i idziemy właśnie po ostatniego uczestnika, czyli Maćka Rudowskiego.
to ona normalnie powiedziała, nie? Na przykład się do mnie, no to ma
Zaraz tutaj będzie właśnie.
Tak jest.
Dobra, na razie do potem.
wiesz.
Właśnie wyszliśmy po prostu z autobusu.
Trochę o, słońce grzeje, mogę wziąć okulary.
O, a nasza klasa zajebista.
Dużo będzie widać przez to słońce.
Nie no, widać trochę, nie? Ale chyba nas będzie widać. No i właśnie idziemy do jakiejś na kiełbaski. No.
No, idziemy na kiełbaski, ja wziąłem boczek.
No, boczek.
Będę smażył boczek.
No.
Właśnie dojechaliśmy na miejsce. No.
Pokaż może ten piękny las.
Fajnie jest.
No, tu jest las właśnie.
Tak.
Ogólnie to jest miejsce z kurznie. Basia tu mieszka.
No, ja mieszkam.
I często przebywa w tych lasach.
<laughs> Nie.
Ty... Basia jest w domu.
Basia czuje się jak w domu. Tak?
Nie dziwiłbym się, jakbyśmy spotkali jej dziadka gdzieś tu w lesie.
Nie, to nie mój dom. Tu jest po prostu.
To, to jest Basi podwórko, to jest wszystko jej. A to jest Basi pokój. <laughs>
Dobra. No, żegnamy was.
Do zobaczyska.
Nie nagrywaj mnie, jak jem.
Smacznego, Przemek.
Dzięki.
Dobre?
Jest dobra.
Właśnie, kurwa, nie widać mnie chyba.
Nie, nie widać cię.
Dobra, koniec, to już dobra. To już chyba przesada.
Wciąż cię nie widać.
Jak nie widać? Widać.
Tylko brodę.
Serio?
No i usta.
Dobra.
O, teraz cię widać.
No to jesteśmy po prostu w tym.
Zdołowani.
No, nie ma muzyki.
Brakiem muzyki.
Nie ma muzyki. Tu Bartek siedzi. Bartek, pomachaj do kamery.
Bartek ma zaćpane oczy dymem. <laughs> No nie pokazuj mnie, jak jem.
Dawaj.
Peszę się.
Am? Hap do buzi. <laughs> Hap pisiorek. No. No i właśnie jest dziesiąta cztery i za dwie godziny idziemy do domu. Znaczy do brzegu, nie?
Przynajmniej nie trzeba w szkole siedzieć.
Dokładnie.
Ale miało być tak fajnie, mieli tańczyć.
No, wszyscy w ogóle. A tu dupa.
Idziemy. Brać ten?
No dobra, no to pa, pa, pa.
Brać rzeczy, czy nie?
Pomachaj. Pomachaj. Dobrze.
Ale co ty
Korycie.
Co, wy taką muzykę?
Trzymy.
Dawaj, pomrucz. Z ręką tak z łapką kotka. Mam. Witaj, panno Barbaro.
Słoneczko jest. No. Ogólnie super.
Powiesz coś ciekawego?
Nie bardzo.
Nudy. Dawaj się jebnę koło ciebie. O kurwa.
No, musisz bliżej, musisz bliżej.
O kurwa.
No, kurwa. No.
Na pewno coś ponagrywam.
No, dawaj!
Co, mam się położyć?
No. No. I w ogóle to jest tak super.
O kurwa. O, a jak zasłonię aparat...
O, tak, stój!
O!
No.
Stój tak! O, ale mam łzy w oczach przez to słońce.
No i...
Stój tak.
Czekaj. Zróbmy sobie taką samojebkę.
Dawaj.
Bo będzie słońce napierdalać.
To musisz wejść tutaj.
No czekaj.
To czekaj.
Ona zasłoni ten aparat.
Ale to Baśka, ty musisz, bo ty jesteś po środku. Tu.
Ty, bo to się chyba nagrywa. Ty, to się nagrywa.
Czyj to? Siemano, pozdrawiam z Baśki domu.
Kurzy.
Kuźwi.
Mm.
Ała, to boli!
Trzymaj. Zdjęcie chcemy.
No, ogólnie jest super.
To chodź do nas, a Klaudia nam zrobi. Klaudia!
Ty, ty, dobra, no to...
Ty, nie zabij mnie.
Klaudia!
Tak, jest już końcówka, ale fajnie wieje. Nie no, fajnie się leżało na trawce, nie powiem. To była najlepsza część wycieczki, bo tak to ogólnie stypa muzyki nie było. No znaczy miał być prąd, ale nie mieliśmy kluczy do domu, żeby to włączyć. Pojedliśmy sobie trochę boczku, przeszliśmy się po lesie. Na, pe na pewno lepsze to niż siedzenie w szkole. Dokładnie. Ominął mnie przynajmniej referat. A więc jeszcze tak na końcu pokażemy wszystkim. Pożegnajcie się.
Właśnie wracamy z wycieczki, koniec, było fajnie, bardzo zabawnie, zjedliśmy kiełbasy, jesteśmy najedzone, już nie jesteśmy głodne.
Cześć! Bardzo pyszne. Zdjęcia sobie też porobiłyśmy, więc było bardzo fajnie.
Fajnie było, chillaucik, bardzo przyjemnie.
Słoneczko świeci.
Siema, cześć, w ogóle, yo.
Peace, yo.
Tak więc pomachaj do kamery. Pa, pa.
Całą listę.
Then do the Harlem Shake.
Con los terroristas.